Robercik odwiedził TazDojo, <laughs> a raczej zewnętrzną stronę, gdyż mamy w końcu tutaj taras, także postanowiliśmy wykorzystać świeżą pogodę i pokażemy wam dzisiaj fajną techniczkę, którą nawet sobie dzisiaj zrobiliśmy, nie?
Siemano. Tak jest.
I teraz tak, podchodzi partner lewym prostym do, do mnie i teraz zobaczcie, zauważcie, że w momencie, kiedy on to bije, to bije to tylko po to, żeby wciągnąć mnie, czyli chce, żebym coś tam oddał i on w tym momencie z premedytacją się wycofuje, czyli lewy prosty buch i wycofanie się po to, żeby wydłużyć dystans. I teraz zrobił to specjalnie po to, żeby mnie zranić, tylko że teraz, jeżeli wycofa się tak daleko, zobaczcie, i będzie chciał mnie zranić na przykład najdłuższym ciosem, czyli ciosem prostym, nie dosięgnie mnie. Także trzeba zrobić coś innego. Co może być? Może być to high kick, bo zobaczcie, jeżeli ręka nie dochodzi, to głowa, no dawaj, lekko, buch, to głowa, głowa do, noga dojdzie do głowy. Czyli wciągamy lewym prostym po to, żeby partner coś tam oddał, łup, łup i w tym momencie wbijamy prawy high kick. I jak już wbiliśmy ten prawy high kick i gość jest gdzieś tam lekko podłączony, nawet jeśli dostał na gardę, no to warto będzie co? Jeszcze go dobić, czyli w momencie, kiedy high kick wraca, dobija, buch, noga wraca, od razu partner zauważył, łe, dostał, chwieje się, no to dobijamy go lewy, lewy, prawy. Bum! I z racji tego, że ostatnie co zapamiętał przeciwnik to prawy prosty, to teraz prawy prosty pójdzie po prostu w hit, a wbijemy prawy high. Bum! Ok? Czyli jak ostatnie co zapamiętałem to prawy prosty, najprawdopodobniej kiedy on będzie szedł, prawy prosty, ja będę chciał mojtnąć pewnie tą ręką w ten sposób albo wykonać jakiś przyruch, otworzę się i bach, dostanę prawego haja. I teraz całościowo prosty, wciągnięcie, bum, prawy high, lewy, lewy, prawy, prawy w hit i prawy high na dobicie i mamy knockout.